W sytuacji, w której sąd stwierdza, że były naciski ze strony rządu na służby, które w związku z nimi likwidują konkurencję medialno-polityczną, no w tej sytuacji czas połączyć kropki. Po prostu czas połączyć kropki. I przypominam inną sprawę, jeśli chodzi o uciszanie środowisk opozycyjnych wobec polskiego rządu w internecie. Przypominam sprawę nagłego usunięcia profilu, największego profilu partii politycznej w polskim internecie. Chodzi oczywiście o profil Konfederacji, który obserwowany był przez ponad 600 tysięcy internautów. Było to usunięcie bezprawne, niezgodne z regulaminem Facebooka, niezgodne z faktami, bo w uzasadnieniu po prostu były fałszywe informacje. I wtedy sekretarzem stanu do spraw cyfryzacji był Jan "Respirator" Cieszyński. Mówię respirator, bo to ten sam Jan Cieszyński, który podpisał umowę respiratorową, a więc widać, że tutaj jest aktywny na wielu polach i bardzo mu się nie podoba mówienie prawdy o różnych rzeczach, które dzieją się w rządzie. Więc wtedy mieliśmy jawny przykład na to, jak członek rządu milcząco, bez żadnych realnych działań, przyzwala na cenzurę polityczną ze strony zagranicznej korporacji na terytorium Polski. No, oficjalnie możemy mówić, że przyzwala, natomiast w świetle nowych faktów można domniemywać, że mogłoby to też być jakaś bardziej aktywny udział i tutaj dogadanie się po prostu z zagraniczną korporacją, bo przecież wspólne interesy są. My jesteśmy zarówno przeciwko dominacji zagranicznych korporacji, które próbują biurokracją, różnymi rozwiązaniami wyciąć konkurencję, jak i przeciwko polskiemu rządowi, który pozbawia nas suwerenności, pozbawia nas zwyczajnie pieniędzy.
Konfederacja, wolność i niepodległość.